Witajcie, kochani. Moi drodzy, jutro mamy pełnię księżyca w bliźniętach. Pełnia księżyca w bliźniętach odpowiada za komunikację, więc możecie liczyć się z tym, że w tym czasie pełni będziecie dużo komunikować. Jedynym problemem jest to, że Słońce jest w znaku e, Strzelca, a Strzelec to jest ognisty znak i mogą to być nawet takie bardzo gorące rozmowy, rozmowa, e, gorąca komunikacja, więc musicie uważać, żeby ta gorąca komunikacja międzyludzka nie spowodowała tego, że wasze, e, wasz poziom energii spadnie, bo załóżmy kłótnie, wielkie dyskusje, one zawsze kosztują dużo energii. Więc kochani, zwracamy uwagę na komunikację. Może być oczywiście i tak, że e, będziecie mieli okazję w czasie pełni księżyca, w tym cyklu, e, podejmować komunikację z osobami, na przykład z którymi tej komunikacji długo, długo nie było. Ale wiecie co, zobaczymy sobie właśnie, co nas czeka w tej pełni, co nam ta pełnia przyniesie. Jak ja zawsze mówię, pełnia marzenia spełnia, no ale zobaczymy, co tam się wydarzy w czasie tej pełni księżyca. Kochani moi, z racji na mój zawód podstawowy, który e, praktycznie jest najbardziej potrzebny przed świętami, <laughs> może być tak, że ja będę zmęczona i po prostu nie będę miała e, siły e, zrobić Wam czytania wieczorem, ale to proszę nie martwcie się, jest wszystko dobrze. <laughs> Jedynie co, to właśnie to zmęczenie, bądź teraz jest ta pogoda taka, jaka jest, a ja jestem typowa pogodynka, więc do tego jeszcze właśnie te zmiany energetyczne Ziemi, ja jestem bardzo wrażliwa, więc na przykład dzisiaj jest taki bardzo, bardzo ciężki dzień, ale ja w ogóle pełnię księżyca bardzo mocno odczuwam. Więc energetycznie to jest bardzo obciążające, ale odpoczęłam troszeczkę, jest fajnie. Także mówię, gdybym się nie pojawiła, kochani, z jakimś czytaniem w jakiś dzień, może nawet i dwa, nie wiem, to proszę nie martwcie się, wiedzcie tylko, że to jest spowodowane nadmiarem pracy. Ok? Dobra. To ruszamy. Podstawowa energia na nadchodzącą pełnię księżyca. I już mamy pierwszą kartę.
Wow. Wnieś miłość w tą sytuację. I ta karta mówi, że w każdej sytuacji, w której się znajdujesz, kochanie, musisz do wszystkiego podchodzić z miłością. I to jest nieważne, jaka to jest sytuacja, czy to jest sytuacja rodzinna, partnerska, czy między dziećmi, czy w pracy. Pamiętajcie, miłość jest najpotężniejszą energią na świecie, która zawsze wygrywa, więc yy, w jakiejkolwiek sytuacji się nie znajdziesz, to pamiętaj, aby wnieść miłość w tą sytuację, a wtedy wszystko ułoży się po Twojej myśli. Daję na piśmie. Ok. To bierzemy piękne karty Tarota. Również prezent od Ewuni. Dziękuję bardzo. Ja mam trochę małe ręce do nich, ale one są tak piękne, że ja je bardzo lubię i lubię nimi pracować. No i lepiej widoczne dla Was. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Co nam przyniesie pełnia księżyca w bliźniętach? Mhm, już się zaczynam. Spróbuję na szerokość. <laughs> O, pierwszą już mamy. Mamy osiem buław. No kochani, komunikacja, szybka komunikacja, czyli już się zacznie od jutra. <laughs> Już od jutra nam się zacznie. Drogie uniwersum, proszę po jednej karcie. Dziękuję bardzo. Mamy sąd. No to może być bardzo taka sprawiedliwa komunikacja też. Nie wiem, czy w czytaniu tygodniowym na kolejny tydzień nie mieliśmy właśnie też coś z komunikacją, ze sprawiedliwością. Mamy, i znowu mamy króla monet. Wiem, że było, był król monet i mamy pięć kielichów. Okay. To dopowiadamy sobie Leni na ósemkę buław. Oj, tu będzie sprawiedliwy tydzień, sprawiedliwa pełnia. Ach, to ja, ja Wam mówię, kochani, chyba zacznę te karty rozkładać na podłodze.
Piątka kielichów jeszcze mi niewiele mówi, ale dopowiemy sobie jeszcze ratem. Na ósemkę buław. Nawet i karty są bardzo komunikatywne, jak zauważyliście, kochani. <laughs> O, komunikacja, komunikacja, komunikacja. Sprawiedliwa komunikacja. Sąd. Na króla monet i na piątkę kielichów, proszę. No, teraz już wiem, o co chodzi. Ja sobie to tu położę. Dobrze, kochani. To zaczynamy. Więc tak jak już mówiłam, nie będę tutaj się rozwodzić nad tą kartą. Ósemka buław mówi o szybkiej, gorącej komunikacji. I tu mamy dwa razy dopowiedziane, bo mamy jeszcze gołąbka pocztowego, który przyniesie jakieś wieści, komunikacja, która według mnie będzie sprawiedliwa, bo mamy kartę wagi, więc to będzie sprawiedliwa komunikacja, która może wyważyć coś w kontaktach międzyludzkich. No, chyba że, nie wiem, pokłóciliście się z pieskiem, no to <laughs> wtedy e, możemy mówić, e, jeśli potraficie komunikować ze zwierzętami, ale powiedzmy w kontaktach międzyludzkich. E, to będzie szybka, sprawiedliwa, możecie sobie wyjaśnić wiele spraw w czasie tej komunikacji, czyli pozytywna komunikacja. Następną kartą mamy kartę sądu. I kochani, ja to później chyba wszystko połączę, bo tu nam się układa jedna historia. Pod kartą sądy, sądu mamy męską osobę, która odpowiada za osobie Tobie bliską, Twojego partnera, yy, czy mężczyznę, z którym masz na ten moment jakiś temat. Yy, I tutaj z kartą Stary Cis, który jest portalem, ta karta mówi o tym, że nastąpi jakaś właśnie sprawiedliwość, że Twój, powiem Wam tak, zamknie się jedna karma, otworzy się drugi cykl, czyli jakiś proces karmiczny między Wami, który i tak był chroniony przez górę, zamknie się, a otworzy się coś nowego. I teraz Wam powiem, to może mieć właśnie coś wspólnego z królem monet. E, z którym Ty jesteś połączona. To jest y, mężczyzna, który ma ogromne znaczenie dla Ciebie, który, którego nosisz w swoim sercu i na tę, na tą chwilę, ponieważ położyliście się jako para tutaj i mamy pod spodem trumnę, a trumna mówi o transformacji, czyli coś się musi zakończyć, bądź jeśli się coś zakończyło między Wami, to może narodzić się coś na nowo właśnie. Może ta komunikacja właśnie coś przyniesie, jeśli nie było tej komunikacji, bo tutaj był jak, jakiś zastój, jakaś cisza między Wami, to właśnie dzięki tej sprawiedliwej komunikacji może być tak, że wejdziecie oboje w transformację i że Wasz związek podlegnie tra- takiej transformacji, po czym Wy możecie właśnie tutaj z tym nowym portalem rozpocząć całkiem coś nowego. I dlaczego to mówię właśnie o tej ciszy? Bo z piątką kielichów, no to mamy takie niezadowolenie emocjonalne, czyli tak jakby coś się rozbiło, człowiek nie widzi już szans w tym wszystkim. To może być jakiś związek, yy, który ogólnie jest za, mocno zakorzeniony, ale mimo wszystko coś tam się zepsuło i na tą chwilę, czy to tylko ty, czy wy oboje, nie widzieliście żadnych szans w tym związku. Aczkolwiek piątka kielichów mówi, te trzy kielichy przed tobą może są y, już y, puste, pęknięte, ale za tobą są jeszcze dwie szanse, czyli jeszcze nic straconego. Jeszcze nic straconego, aby właśnie wejść w, znowu w ten pełny, stabilny związek. I ten związek powodował u Ciebie, potrzebował od Ciebie bardzo dużo cierpliwości. Kosztowało Cię to dużo wysiłku, dużo cierpliwości, ale jeśli właśnie nie miałaś długo kontaktu, czy coś się urwało z tym królem monet, to ze starym dębem bagiennym coś wyjdzie na wierzch. Więc tutaj może być, kochani, albo on się na nowo pokaże w Twoim życiu i wyjdzie do Ciebie w całkiem innej energii i wtedy z pustą kartą otworzy się dla Was przestrzeń na coś całkiem nowego. Czyli zamykacie stary rozdział, a otwiera się coś całkiem nowego. Pomimo tego, że może oboje straciliście już nadzieję, że coś jeszcze można uratować. Ok. To zobaczmy jeszcze może jakąś jedną kartę. Tu już nam się odwróciły trzy. Ok. Wiecie co? No mamy jedną arkanę wielki. Tam później mamy gwiazdę.
Później mamy asa monet i trójkę buław. No, pho. Znowu wszystko ładnie współgra. Słuchajcie, z gwiazdą. Gwiazda to jest e, ogólnie karta ochronna, czyli uniwersum chroni tutaj całą tą energię. I gwiazda mówi również o spełnieniu marzeń. O tym, że jesteś połączona z uniwersum, oni Cię chronią, oni Cię wspomagają i tutaj może jakieś właśnie marzenie Twoje, życzenie, głęboko skrywane w sercu może dojść do spełnienia. A z asem monet, kochani, no to jest, <laughs> tak jak tutaj była ta kotwica, to jest szansa, najpiękniejszy as w tarocie, szansa na pełną stabilizację, na to, aby coś było stabilne, aby coś przynosiło szczęście, zarówno w kwestiach finansowych, jak i w kwestiach e, osobistych. I trzecia karta e, to jest trójka buław, która mówi o tym, że o takich tęsknotach, o, o, to jest taka bardzo melancholijna karta, kiedy wzdychasz za czymś czy do czegoś, kiedy masz jakieś tęsknoty, jakieś marzenia, może jakieś plany. Yy, I ponieważ mamy ją jako ostatnią, może być tak, że właśnie te wszystkie Twoje tęsknoty mogą się spełnić. Ale ja sobie do, do, doczytam je, te karty jeszcze i zobaczymy, czy poszłam dobrze za impulsem. Patrzcie, kochani. Z kartą tutaj wieży w Leni mówimy, że coś, ktoś, kto się wycofał, jakaś sytuacja właśnie była mm, zamknięta, była cisza, była stagnacja. Ta karta mówi o wycofaniu się z życia y, publicznego, to bądź jakiejś osoby. Jeśli układamy w Leni karty, to zazwyczaj jeśli się ta karta położy koło męskiej osoby, to oznacza, że ktoś zniknął z pola widzenia, że się zamknął w swojej wieży i y, nic od niego nie widzisz, nie słyszysz. I tutaj może się na przykład spełnić Wasze życzenie, aby ta stagnacja się zakończyła, aby y, sytuacja, która się nie rozwija, na nowo zaczęła żyć. Na asa monet, no, szansa z męską osobą, czyli szansa na stabilizację, na wejście w mocny, usta- ustabilizowany związek, kochani. Na trójkę buław, Jest chyba czterdzieści ileś kart, kochani, i z tych czterdziestu dwóch dwa razy nam wyszedł facet. I znowu, i mając tego króla monet, który nam się, mieliśmy go również w czytaniu tygodniowym, a to jest akurat tydzień nowiu. I mamy, no, i mamy, ym, już Wam mówię, walizki. To jest takie poddasze, gdzie jest masę ukrytych skarbów, jakieś zapomniane rzeczy, może Wasze ukryte marzenia, o których y, może już zapomnieliście, zakopaliście je gdzieś tam głęboko, wyrzuciliście bądź do piwnicy, bądź na strych. Tutaj nagle mogą na nowo ożyć, czyli na przykład marzenia o podróżach. Marzyliście zawsze, żeby na przykład z królem monet e, udać się w podróż, nie wiem, do Barcelony. I ta karta mówi o tym, że mając te szanse i spełnienia marzeń, również mogą na nowo być odkryte właśnie te Twoje marzenia, Twoje plany, i które możesz zrealizować. Ach, to miałam nie brać, dobra, to weźmiemy, dopowiemy sobie jeszcze eratem na gwiazdę. Patrzcie. Oj. Znowu mamy taki chmurny y, zamek, czyli to coś, co może się rozwiać. I praktycznie tutaj to nam potwierdziło, że to, co się rozwiało i kiedy straciłaś już nadzieję, że może to była iluzja, że, że może coś było, że już to więcej się y, nie powtórzy, że to już stracone, ta karta mówi, nigdy nie mów nigdy. Więc coś, co może uważałaś za stracone, ale o czym oczywiście marzyłaś, może nagle z iluzji powstać w prawdę. Na asa. Dzięki. Ale tego nie wiem, o co tu chodzi. Muszę sobie jeszcze jedną kartę dopowiedzieć. Ach, no, tak już myślałam, karta mi tylko potwierdziła. Mogło być tak, że masz do czynienia właśnie z gościem, który może nigdy nie chciał związku, który zawsze mówił nie, ja nie chcę żadnego stałego związku, ja to już mam za sobą, może już miałem żonę, może mam, mam ciężkie doświadczenia, nie, ja się nie nadaję do związku, różne, różne rzeczy. I tutaj ta karta mówi, że ten, który mówił nie, nagle zauważy, że możecie mieć bardzo mocne połączenie ze sobą, zarówno tutaj ziemskie, jak i to kosmiczne, i zmieni po prostu swoje zdanie, kochani. Tutaj znowu mamy kartę portalu, który mówi, jest połączenie góry i ziemi i tutaj może się narodzić coś nowego i zacznie przepływać energia, zarówno ta ziemska, jak i kosmiczna.
Na trójkę buław pozytywne zmiany. Także kochani, te wszystkie Wasze tęsknoty. Karta Boćka mówi również o założeniu rodziny. Może tęskniliście o za, właśnie o tym, aby założyć rodzinę. Na przykład z tym królem monet, który ciągle mówił nie, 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 ja nie chcę dzieci, ja nie chcę się żenić, nie, czy, czy kobitka mówiła, że nie chce wychodzić za mąż. A tutaj, a wyście tak tęsknili mocno i wzdychali, jakby było fajnie, właśnie budowaliście sobie takie zamki w chmurach, jak to by było fajnie być razem, podróżować, mieć stabilność. I ta karta mówi, że teraz się zaczną pozytywne zmiany w tym kierunku. Bociek odpowiada również za podróże, za ciepłe kraje, ale Bociek zawsze wraca do gniazda. Także kochani, pamiętajcie, że jeśli tutaj nawet była jakaś stagnacja, to yy, Bociek zawsze wraca do gniazda, więc yy, ten ktoś zawsze będzie wracał. Tu jest taka lekka energia yy, właśnie bratnich dusz. Kochani, oczywiście nie z każdym to będzie rezonować. Ogólnie karty są bardzo, bardzo piękne i życzę, aby każdy z tym poszedł w rezonans. Ale jak ja to zawsze mówię, e, położone, przeczytane, zapomniane. Puszczamy tą energię wolno i niech ona działa w przestrzeni. Dobrze, kochani, to zobaczymy teraz jeszcze, jaką radę nam da nasza dusza, co dusza chce do tego powiedzieć, czy uniwersum. Jakiś jeszcze dodatkowy, dodatkowe przesłanie dla moich świetlistych istotek tutaj na tym kanale. Mhm. Mamy. Na pustyni. I ta karta mówi, jeśli właśnie czułaś, jakbyś była na pustyni, spragniona uczuć, bo na pustyni najbardziej brakuje, kochanie, wody. A woda to są uczucia, to jest przepływ. Jeśli czułaś się właśnie jak na pustyni, to pozwól, aby te uczucia znowu płynęły. Nie zamykaj serca, nie zamykaj swoich uczuć, swoich emocji. Wyjdź z tej pustyni i zacznij, pozwól sobie, e, aby te uczucia na nowo płynęły, kochani. Ja jeszcze czuję, że muszę wziąć jedną kartę.
Tutaj mamy, yy, zaraz Wam podam numerki, jakie mogą mieć znaczenie dla Was. trzydzieści jeden to na pewno, jedenaście, trzynaście. Ach, no i mamy kartę pięćdziesiąt trzy, słuchanie. Ta karta mówi, zwracaj uwagę na przekazy muzyczne. Słuchaj między wierszami. Tym bardziej, że teraz mamy ten, tą pełnię, mamy odpowiedzialną za komunikację. To nie jest tylko, że ja mam mówić, tylko też mam słuchać, jak komunikuje świat ze mną, jak komunikują ludzie ze mną, co chce mi przekazać bliska mi osoba i dobrze słuchać. Bo czasami ludzie nie potrafią wprost komunikować, tylko komunikują ogródkowo, tak. I to jest właśnie bardzo ważne, aby słuchać między wierszami, czyli aby uważnie słuchać. Czyli mamy pięćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, sześćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, pięć, dwadzieścia cztery. Jeśli te cyferki mają jakieś znaczenie u Ciebie, ósemka, dwadzieścia dziewięć, to oznacza to, że idziesz tutaj w tym, z tym czytaniem w rezonans, tylko tak jak mówię, nie trzymajcie się, kochani, kurczowo y, tych energii, bo Agnieszka powiedziała, tylko przyjmijcie do wiadomości i puśćcie właśnie tak, jak Wy to pięknie piszecie, niech się dzieje. Ok. To co, dołożymy sobie jeszcze, a nie, jeszcze runę, zobaczymy, jaka runa um, będzie nas wspierać w tym nowiu. Na, w czytaniu na tydzień była Tiwaz, czyli runa Boga. Zobaczymy, co nam tutaj na to czytanie, które tak bardzo mi zakrawa właśnie miłością. Ok, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa wspiera to czytanie? I mamy Jerę. I Jera to jest dla mnie e, runa cierpliwości. Bardzo lubimy to słowo, prawda? Cierpliwość to jest w ogóle, no to jest taka piękna cnota, że my wszyscy od razu ją przyjmujemy i kochamy cierpliwość. Ha, ha, ha. Kochani, na wszystko przyjdzie czas. Nie wymuszaj niczego ani na sobie, ani na drugiej osobie. Tutaj nic nie przyspieszysz, wszystko idzie swoim rytmem.
Jakie znaki zodiaku, jakie cyferki tutaj mogą iść w rezonans. Mamy dziewiątkę. Coś się kończy, dziewięć dni, dziewięć tygodni. Mamy szóstkę, ciesz się swoim czasem. Sześć dni, sześć tygodni. Mamy piątek. Zakończ coś i puść to. Mamy wtorek, bądź kreatywna, trójeczka. Na razie mamy, nie mamy żadnego znaku zodiaku jeszcze, ale coś mi wypadło. I też nie mamy, mamy czwórkę. Czyli wiecie co, ja już nie będę wyciągać kart, bo tutaj chyba uniwersum nie chce, żebym ja e, właśnie za bardzo na te znaki zodiaku, bo nam pokazywało dziewiątkę, mamy czwóreczkę, mamy wtorek, mamy piątek i mamy szóstkę. Ym, czyli kochani, może te cyferki będą z Wami szły w rezonans, ale tutaj znaczenie ma wtorek i piątek. Ok, moi drodzy, to życzę Wam, aby wszystkie Wasze życzenia, marzenia w czasie tej pełni się spełniły. E, jeśli ktoś sobie życzy, żeby sprawy się tak powiodły, jak się tutaj pokazały na moim stole, to również tego Wam życzę. I już czekam na Wasze komentarze. Dziękuję za lajki. No i oczywiście witam wszystkich nowych członków naszej świetlistej rodziny. Zapomniałam powiedzieć, dziękuję Wam, już mamy ponad tysiąc siedemset subskrypcji. Nasza rodzinka się bardzo ładnie rozwija, jestem bardzo, bardzo wdzięczna. E, właśnie, jeszcze odnośnie czytań prywatnych, kochani, e, dostaję od Was maile. Moi drodzy, ja nie jestem w stanie za pomocą maila wysłać e, takie, bo ja to robię za pomocą e, wideo. Nie jestem w stanie Wam tego wysłać mailem, to jest po, po prostu kosztuje mnie to za dużo czasu, więc jeśli chcecie, to proszę tylko i wyłącznie przez WhatsAppa. Dla mnie to jest najprostsza forma, yy, która nie zabiera mi dużo czasu. Ok, dobrze. No i oczywiście na czytania prywatne, tu jeśli ktoś sobie życzy, to musi się też uzbroić w cierpliwość, bo dla mnie to nie jest, e, mówię, taśma w fabryce, tylko ja muszę poczuć impuls i muszę być do tego dobrze nastawiona energetycznie, ponieważ czytania prywatne to jest całkiem co innego jak takie czytanie ogólne. Tam się ponosi bardzo wielką odpowiedzialność za swoje słowa.
Więc ja muszę być zawsze w bardzo dobrej energii, aby takie czytanie zrobić. Także kochani, jeśli macie cierpliwość i ochotę, to możecie śmiało y, pisać na WhatsAppie. A ja już uciekam i życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. Buziaczki.